Przedstawiamy relację filmową z niedzielnych rozgrywek Kill Team w naszym sklepie Warband. Dla przypomnienia, Kill Team to gra skirmiszowa pozwalająca na pojedynki dwóch niewielkich grup żołnierzy. Gra wykorzystuje modele z Warhammer 40 000 oraz różnego rodzaju przeszkody terenowe, mające pomóc w szukaniu osłony przed ostrzałem przeciwnika oraz zachęcić do taktycznego planowania. Podczas trwania eventu gracze rozegrali 4 bitwy według scenariuszy turnieju Kill Team Championship Las Vegas Open 2020. 10 dowódców wystawiło śmiercionośne bandy Chaosu, Imperium i Xenosu. Krwawe bitwy okazały się bardzo wyrównane, a różnorodność band zmuszała do elastycznego planowania swojej taktyki. Poznańscy gracze zaznaczają, że jest to reaktywacja grania i zapraszają na kolejne eventy do sklepu Warband już wkrótce. My również zapraszamy serdecznie i czekamy na powtórkę tak świetnego turnieju.